Moja wielka porażka. Nawet nie chce się mi tego komentować. Myślę, że te 3 minuty wytrzymiecie bez komentarza.
Witajcie, moi mili. I widzicie, jak to jest? Zachciało się mi, kurde, wchodzić do kresu. Prawdę mówiąc, 3 razy wchodziłem i 3 razy wtopiłem. To jest chyba pierwszy raz sobie pomyślałem, że ładnie na tych rusztowaniach szybko podejdę, bo bardzo szybko idzie wchodzić na tych rusztowaniach i rozbiję te kraty. A tu okazało się, że nawet nie beknąłem <laughs> i zginąłem. Myślę, że to tak wyszło, jakby taka gratka to nie była dla dziadka. Ale i myślę, że i dziadkowi kiedyś uda się dowalić smokowi, no nie? I to jest optymistyczne i tak trzymać. Długo myślałem, bo jak pokazywałem kiedyś w filmie, że potrafię cofnąć, bo zapisuję pliki, nie? Jak plik skuszę, mogę cofnąć do pliku, który jest dobry i powtórzyć to. Czyli zrobiłem taką potrójną powtórkę, ale jak już ostatnio wtopiłem, to zrezygnowałem i mówię, no trudno, wtopiłem to wtopiłem. Będę z powrotem goły i wesoły, no bo taki jestem w tej chwili. Jakbym otworzył kuferek, to proszę, kurde, nie ma nic. Ale nie jest tak źle, bo obudziłem się w bazie, a tutaj już coś tam, coś tam na start mam. Pierwszym razem nie miałem nic, proszę, moja baza. Kiedy to było? We wrześniu, a teraz mamy grudzień. No nic, otwieramy, przecież coś muszę wziąć, nie? Ojej. Chłopcze, naucz się tych automatów obsługiwać. No nie? Co my tu mamy? Ojej, tu coś jest. Łuk, no ale jak nie mam strzały, to po co mi łuk? Buty skórzane, ale jest żelaza. O! I 3 kule endermanów. To się mi przyda, będę zbierał teraz kule endermanów. A dlaczego? To może później powiem. O, jest. A co tu dalej? Ziemia? Nic? O, jedzenie. Jedzonko jest. Pieczony dorsz i pieczony łosoś. I pieczony kurczak. O.
I to ja wezmę co? Pieczony kurczak? Pewno. Wziąć sobie pieczonego kurczaka. Niech chociaż coś mam, nie? Co tutaj 8 snopków? Fajno. Już coś jest na start, nie? Teraz tu. O! Tu mogę sobie wziąć kilof. No kamienny, ale jest. Siekiera też jest. Nie no, to jedzonko to ja na razie gdzieś tu odłożę. Kamienna łopata. A niech będzie posłuży. O, żelazny miecz. Ale go dużo nie ma. A gdzieś tam widziałem. O, jest strzał. Jest 6 sztuk. W razie W to jest. I tam były łuki. Jest, ale marny. No ten trochę ma. To może ubić creepera, nie? Czy creepera? No ale mi to wchodzi. O, to właśnie widziałem. I to jest lepsze od miecza. Na start to jest dużo lepsze. O, tym to utłukę bestię. No, żelazo wziąłem, to sobie porobię od razu tak. Hełm żelazny niech będzie. Napierśnik też, a jak? Nogawice jest. I butki. Żelazne buty. No niestety. Tak jest. Może ja sobie od razu jedno wiaderko zrobię, bo ja dużo będę musiał wchodzić do kopalni. Tak, jest, jest. To. Ale nie. To od razu odłożę, a tu gdzieś nie miałem też żelastwa też. No to niech tu sobie będzie razem. To jest taki warsztatowy. A, pochodni jeszcze nie ma. Przydałoby. O proszę, tu mam pełne wiaderko. To po co ja robiłem? Dobrze, niech sobie będzie. Tu się mi to przyda, ale pochodni, a jest 45 pochodni, proszę, jest. To mi wystarczy na dzień dobry, jakbym gdzieś potrzebował. Nożyczki też są. A jak mogą się przydać? A może ja bym powędkował na dzień dobry trochę i trochę poopowiadał, bo trochę punktów mi trzeba tutaj przysporzyć. Gdzie to było? To było tu gdzieś te wędki były, nie? Wezmę zwykłą wędkę.
Co to za wędka tam? Niezniszczalność, naprawa 1. Mi wszystkie punkty będzie połykać. Powolna ochrona płomień. Nie, muszę tym razem inaczej to załatwić. Pomału rozgryziemy. No, idziemy trochę zobaczyć. Ojej, to ciemno i leje jak z cebra. Jeszcze mi tu... Nie, no nie w tą stronę, chłopcze. O, jest zamknięte, idę spać. Tu muszę zrobić sobie zegar. Zegar jednak jest praktyczny. Dokładnie wiadomo, która godzina. No to nie godzina, nie? Ale dużo wiadomo. O, jest otwarte. Mam wędusię? Mam jedną wędusię. A jak? O, i idziemy. Ojej. Lamy. O, kurde. A ja to miałem zamknąć? No pewno, bo po co mi ma nieproszony gość wejść? No nie? Dobrze. O, proszę, tu dużo trzciny cukrowej, a mi będą potrzebne książki. Dużo książek, bo muszę biblioteczki zrobić. Żeby... To ja od razu sobie pościnam je. O, niech rosną, a tu będę już miał trzcinę, nie? One niech rosną. Ale ja gdzieś tam jeszcze więcej mam. Zdaje się tam, gdzie chcę wędkować, też posadziłem trzcinę. <laughs> Ja to jak już robię jakąś hodowlę, to kurtem, a co? Nie zostawiam gdzieś tam po krzakach? Nie. O, jest, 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 super. Tak. Ale tej trzciny, nie? Jest. I teraz idziemy na rybki. Hop. Jeszcze tu. Tu miałem takie fajne stanowisko. Fajne, no to dopiero przygotowywałem. Ale tym razem to chyba je skończę. Bo trochę powędkuję, ale najpierw muszę lepszą wędkę się postarać. O proszę, tu też trzciny, a trzciny. O, tak, i teraz sobie wezmę to na boczek. O, a czemu ja nie pozakładał tego wszystkiego? Chcę, żeby mnie jakaś łachudra znowu ubiła, no nie? O, jest. To może też, żebym trochę widział, co ja wędkuję, nie? O, i próbujemy. Od tego zacznę. Wędkowanie jest dobra rzecz, jak się ma dobrą wędkę. No jak taką, jak ta, no też idzie powędkować, ale to O, i proszę, żebym narzekał, ja już mam książkę jakąś zaczarowaną. I tak trzymaj. No nie? I co ja teraz będę robił? Ja myślę, że trochę tutaj pożyję, trochę tutaj zagospodaruję ten kątek, tą wioskę, to jest chyba Budziwoj, jak dokładnie pamiętam. I spróbuję zrobić portal. Pomimo, że ta moja książka zapisowa została w Świerkowie, to ja trochę robił notatki w takim moim brudnopisie, mam zawsze, i tam między innymi trochę mam ponanoszone niektóre rzeczy i myślę, że sobie poradzę. I jakby się udało, to tu wybudował portal do Netheru i połączył te trasy i bym miał fajnie połączenie z Cyriakiem i Świerkowem. Bo się przyjrzałem, to ja jak robiłem tą wędrówkę, to zrobiłem takie niby L. Tu wyszedłem, zagiąłem gdzieś tam przy pustyni i wyciągnąłem laseczkę aż do Świerkowa. I to akurat ta baza to jest w połowie chyba. Gdzieś tam chyba niedaleko wychodzi właśnie Cyriak. No dokładnie nie wiem, nie? Ale coś zobaczymy, jak to wyjdzie. I to bym myślał, że zrobię. Albo może będę budował drogi łączące te wszystkie wioski, tak jak szedłem, i takie zrobić sobie jakieś rancza czy coś może, stadniny koni i jeździć konno, podróżować od wioski do wioski. To też trzeba się nauczyć tego, no nie? Bo kiedyś to robiłem takie magistralę torową łączącą wioski wszystkie. Było to dobre, bardzo praktyczne. Ale teraz postanowiłem, że tu nie będę magistral kolejowych robił, choć myślę, że co nieco będę robił. A bo robię to metro. I myślę, że to będzie wygodniejsze, tylko żeby się mi udało. Po co mi tyle butów? Ojej, jej, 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 jej. Tych butów a butów, to nie?
A odnośnie tej przygody w Kresie, to będę musiał dużo informacji zbierać i może trochę potrenować, zanim następny raz wejdę w tej grze do Kresu. Żebym był bardziej świadomy, co ja robię. Bo ja robiłem tam totalne, jak później oglądałem ten film, to robiłem totalne błędy. Nie wiem czemu, no kurde, robiłem błędy i tyle. I stąd przerżnąłem. Tak to jest. Jak się nie chciało nosić teczki, to trzeba nosić woreczki, nie? Wiecie, skąd to jest? Tej się odzywa. No, fajny kabaret to kiedyś był. Teraz to już nie to samo, co kiedyś było. No ale minęły te czasy. Oj, jeszcze tu. No, parę rybek złapałem. Może jeszcze jaką książeczkę bym złapał. Te książeczki to są najbardziej wartościowe. Trzeba odpowiednio zakląć jakąś dobrą wędkę. Ale jak to się mi uda, to nie wiem. To by nawyciągał trochę tych książek. I sobie coś tu już uszykował na dzień dobry. Myślę, że jak trochę więcej pokopię w tej kopalni, co tam mam wybudowaną, to coś tych diamentów nazbieram, nie? Chyba takie całkiem bez diamencie tutaj nie jest. No, zobaczymy, co przyniesie mi przyszłość. W każdym bądź razie gra się toczy dalej. Aż do zwycięstwa, no nie? Ojej, ale tych rybek już nałowił. A, będę miał co jeść, no nie? Ale tutaj sobie muszę też jakąś rybaczówkę wybudować, czy coś takiego. No, bo potrzeba mi dużo książek. Ale to trzeba wędkę mieć odpowiednią. Tu proszę, jedna książeczka, to co to jest? Mi potrzeba, żeby na jednym łowisz dwie, trzy, a nawet cztery, jak miałem tam nawet i sześć się udało za jednym połowem wyciągnąć. To rozumiem. No ale jak się nie ma to, co się lubi, to się lubi to, co się ma. No i tak musi być. No.
Tak, to już było. A teraz zaczyna się całkiem nowa przygoda. Od początku. Z pewnym bagażem doświadczeń, jak to się gra z tymi wszystkimi potworami, łachudrami i innymi stworami. I będzie <laughs> dalej przygoda. Ojej, ile tych rybek mam. No, mogłaby jakaś książeczka być. No chociaż jeszcze jedna. Trudno się mówi. Jak nie będzie, to nie będzie. No, jest, jest. Dobrze, a gdzie słoneczko jest? Ojej, ono już chyba prawie zachodzi. Może idziemy zobaczyć. A nie, ja bym może sobie tą trzcinę od razu sprzątnął. Niech ona rośnie. O. Ojej, no nie szkodzi. Mam dostatek. O, nie będzie żadnej łachudry? Nie widać. Bo w Świerkowie w tej rzece to ale jest tych utopców. A nie wiem, tam będę musiał chyba jakąś barierę od rzeki zrobić. Ale jakoś świerkowianie się trzymią. Oj, to już się ciemno robi. To idziemy spać. I tak minął dzionek. Marzeniami teraz, co będzie dalej. Znowu będę planował. Ale teraz już trochę znaną trasą. I co to będzie, tego nie wiem. O, mój dom hobbita. To też muszę jakoś przystroić. No nie gadka szmatka, ale mogę zapłacić za takie coś, ale nie chcę co chwilę się reinkarnować czy coś w tym rodzaju. Idę spać. Oj, oj, oj. Już tutaj coś jest jakaś. Nie powiem co. Ale zobaczymy, co to się tu odzywało. Chociaż trójząb weź w rękę. Tam pająk chodzi. O, spokojnie. No nic. Do zobaczenia w następnym odcinku. Co będzie? Nie wiem. Zielone pojęcie.